Hej, dzień dobry. Hmm, ta kamera jest super też. Będę mogła powrócić do starego sprzętu. A, dobrze, że mam zastępstwo. Ale dobrze. Nie wiem jak z dźwiękiem, nie pamiętam. Ale chyba nie było źle. To muszę oddać na reklamację. Chyba że się samo naprawi. Jakimś cudem. To jest podładowane prawie. Ale słuchajcie... Jestem taka zmęczona. Znaczy z jednej strony mm, wypoczęta, zrelaksowana. Y, dwa tygodnie urlopu minęły. Mm, wakacje były cudowne. Rzym. Rzym jest tak piękny, natomiast no to było takie trochę zwiedzenie w pośpiechu, więc yy, yy, chcę tam wrócić, bo jeszcze mam po co. Nie wszystko zobaczyłam i tym razem już chciałabym tak na dłużej, na kilka dni i na spokojnie, tak żeby się tym Rzymem nacieszyć, a nie zachłysnąć, bo teraz to było takie zachłyśnięcie. I jeśli chodzi o komunikację, no to jest banalnie prosta. I mieliśmy okazję przemieszczać się i samochodem, i autobusem, i metrem, i pociągiem. Ym, miło, bardzo miło, ym, uśmiechnięci, otwarci ludzie, też mnóstwo Polaków, czułam się super bezpiecznie. No i nie miałam jeszcze okazji Rzymu zobaczyć w ogóle wieczorem, bo zwiedzaliśmy za dnia, wieczorami już nie chciałam się nigdzie tułać i nie chciałam synka męczyć, więc wracaliśmy do pokoju i już kładliśmy się spać, odpoczywaliśmy, ale mm, no Rzym jest tak atrakcyjny w swoim odbiorze i jest tam tyle do zobaczenia i jest to tak, nie wiem jak to nazwać, proste miasto w obsłudze, że chcę tam wrócić i wrócę na pewno. No i marzy mi się taki właśnie nawet, słuchajcie, krótki wypad, taki weekendowy na trzy dni, najlepiej, albo na cztery i nawet tak samej teraz, bo do tej pory właśnie jeździłam z dzieckiem, ale teraz tak myślę, żeby nawet wybrać się samej i zobaczyć, jak to będzie i z czym to się wiąże.
I jakie uczucia i emocje będą mi wtedy towarzyszyć. No, tak muszę się przełamać i jeszcze tak sama polecieć. Zobaczymy. No, ale słuchajcie, yy, tak się dzisiaj obijam, a tak naprawdę mam tyle do zrobienia, yy, że szok. Yy, chciałabym jeszcze dzisiaj paznokcie ogarnąć. No i muszę się dzisiaj rozpakować, przepakować i spakować na nowo do mojej walizki, bo jutro wyjeżdżam znowu <laughs> dalej w świat. Więc zabieram się.
You're packing your I D for your trip.
What? Spakować. Ktoś mnie tu podsłuchuje normalnie. Też się kurczę przegrzewa. Nie wiem, czy ja tutaj znajdę... O, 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 statyw przyda się, to też się przyda. Mm-hmm. Nie mam, nie mam nożyczek. W ogóle nożyczki mi za każdym razem giną. Okej. Okay. Pierwsza pamiątka. Bombka szklana prosto z Rzymu. Więc będzie idealną, e, idealnym wspomnieniem na choince. Więc to jest jedna rzecz. Przepiękna i ona jest właśnie w takim barwiona lekko oliwkowym odcieniem, taka zielona. Przepiękna. I tutaj mamy jeszcze jedną rzecz. To będzie też bombka. Ok, i tutaj mamy coś takiego. Szkiełko, też ręcznie malowane. W ogóle te bombki są właśnie handmade, ręcznie wykonane. No i kolejna pamiątka to już tym razem zapach zakupiony w przypadkowej perfumerii niedaleko placu Navona. I no, mieliśmy okazję wracać już wtedy pieszo, pamiętam, do domu i trafiliśmy na niezwykle urokliwą uliczkę. Bardzo mi się spodobała. No i tam no, nie wiedziałam, gdzie mam patrzeć, bo były przepiękne miejsca i jakieś takie knajpki i takie sklepy z, z mięsiwem, z serami i perfumerię i właśnie takie sklepiki z e, pamiątkami. Już coś się pewnie powtórzyłam.
E, tak, i tutaj mamy, wybrałam sobie perfumy, które są wytrawne, winne, ciężkie, nawet trochę męskie. Co prawda na bazie alkoholu. Trwałość ich nie jest jakaś wybitna, ale bardzo, bardzo ładne są te perfumy. I tak pomyślałam, że teraz idealnie będą mi towarzyszyły na zbliżającą się jesień i zimę. Takie ciepłe, otulające, bardzo kobiece, do, dla dojrzałej kobiety. No, dla mnie bardzo ciekawe. E, tak, i mamy tutaj wino. Ogólnie chodziły za mną perfumy e, winne z Bohoboko, bo tam też jest e, taka opcja e, perfum, z, które mają nutę czerwonego wina. Właściwie to już tak od dwóch lat chodzę za tymi perfumami, ale ostatnim razem skusiłam się na coś zupełnie innego. Aha, ponownie kupiłam sobie Yellow Rose, czyli to od zapachu żółtej róży. Ale już nie sięgam po nie tak często, szczerze mówiąc. I no, chętnie bym sięgnęła po te z winem, ale skoro zakupiłam sobie te od Alessandro Serpico, no to póki co zostaję przy tym. I może jakoś specjalnie trwałe nie są, ale tak mi się podobają, że chętnie po nie będę sięgać, więc to będzie takie... Myślę, że ten zapach w ogóle teraz będzie mi się kojarzył z Rzymem, no bo to są perfumy prosto z Rzymu. A najczęściej zapachy właśnie kojarzą mi się z jakimś wspomnieniem, z jakimś miejscem, albo nawet z jakąś osobą, albo z jakąś sytuacją. Takie déjà vu. A ja zapachowa jestem bardzo. Uwielbiam zapachy i w domu, i na sobie, i w samochodzie, i zapachy związane z miejscami. W ogóle będąc w Toskanii, jak tam zajechaliśmy, a zajechaliśmy mm, no tak popołudniem i było dość wilgotno, no to wszędzie wokół domu miałam wrażenie, rozpościerał się zapach kadzideł. Wydaje mi się, że to były kadzidła, ale bardzo możliwe, że może to była lawenda w pobliżu albo szałwia. W sumie to też dużo było tam rozmarynu. No i ten zapach, być może unosił się zapach zmieszanych ziół właśnie, ale ewidentnie czułam wyraźnie jakiś zapach i on był wyjątkowy. Nie wiem, skąd on pochodził, żałuję, że nawet może nie zapytałam. To było tak dobre miejsce i ta miejscówka w ogóle w Rzymie Muszę Wam powiedzieć, w tak dobrym punkcie, że szczerze, z całego serca mogę bez obaw polecić Wam te miejsca, żeby się tam zatrzymać na nocleg. A w Toskanii oczywiście, żeby spędzić czas, nie tylko jako nocleg, ale żeby się zrelaksować tam w ciągu dnia, bo miejsce niezwykle kameralne, ciche, spokojne, oaza spokoju, można się zrelaksować, można się wyciszyć, mm, można zapomnieć o wszystkim i totalnie odpocząć. I z ciałem i umysłem, no, bardzo trafione miejsca. W sumie ta, w sumie ta agroturystyka była bardzo taka lokalna, mm, prawdziwe włoskie, toskańskie jedzenie, e, przemili ludzie, mm, ale miejsce nowoczesne. Czuć było Toskanię, ale jednak bardzo czyste, zadbane i nowoczesne. W ogóle to miejsce było naprawdę <laughs> bardzo czyste. Jednego dnia był ogrodnik, który przycinał te wszystkie drzewka przy pniach, byliny gdzieś tam na obrzeżach, tak żeby było tak idealnie czysto i równo. A drugiego dnia z kolei przyjechał ogrodnik, który wsiadł na taką dużą jeżdżącą kosiarkę i kosił trawę. Wszystkie trawniki naokoło. Mm, Innego dnia z kolei widziałam, jak babeczka myła okna. No i nasz pokój w ogóle też był codziennie sprzątany i wymieniane były ręczniki, ścielone było łóżko i podłogi były sprzątane. Także widać, że no, dbali tam bardzo o czystość. Dzień dobry, Sopot. Słuchajcie, jestem tutaj, ponieważ za chwilę czeka mnie konferencja i szkolenie. Uważam, że z najlepszymi ludźmi w Polsce od e-commerce. Natomiast nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od biegania po plaży w Sopocie i mam już niewiele czasu, żeby wyjść z mieszkania. Za dziesięć minut wychodzę, ale myślę, że już jestem gotowa. Muszę tylko jeszcze skoczyć do auta po, po kurtkę i po buty. Także dzisiaj szykuje się bardzo e, intensywny i niezwykle ciekawy dzień. Jestem niezwykle podekscytowana.
E, I myślę, że będę bardzo zadowolona z tego szkolenia. No, mam taką nadzieję, mam takie oczekiwania, ale myślę, że będzie dobrze i chyba będzie kameralnie. Jeśli nie wiem, czy cokolwiek nagram, postaram się, może jakieś urywki. Będą naprawdę bardzo ciekawe osoby jako prelegenci. <clears throat> Więc na końcu Wam wszystko podsumuję. No, ale ja się zbieram, bo już nie mam zbyt dużo czasu. Także miłego dnia.
Będzie. Super. Cześć. Słuchajcie, ja się bardzo cieszę na starcie, ponieważ minęło siedem miesięcy, od kiedy pojawiłem się ostatni raz na scenie, a występowałem na nich dość często. Tym niemniej się cieszę, że otwieramy sezon eventów jesiennych w Sopocie, w nowym evencie. Pamiętam, jak Paulina do mnie napisała, że taki event planują zorganizować, to się bardziej ucieszyłem, że coś
Boże, jak dzisiaj ciepło. Mam tulipany, mam czosnki, mam wrzosy. Muszę e, odkopać w ogóle doniczki, przejrzeć, e, gdzie mam jakieś doniczki, tak żebym mogła sobie obsadzić te przepiękne rośliny. Natomiast dzisiaj tak myślę, że rozłożę sobie czosnki już tak po rabacie, docelowo w tych miejscach, gdzie będę chciała je posadzić i myślę, że zrobię to jeszcze dziś. Jest idealna ku temu pogoda. Lubię wrzesień. W ogóle lubię początek jesieni w Polsce. Bardzo lubię naprawdę ten klimat. Cóż kupiłam? Gladiatory przede wszystkim, czosnek gladiator, który rośnie do stu dziesięciu centymetrów wysokości. I wydaje mi się, że to były te czosnki, które też sadziłam w poprzednim domu. Tutaj mamy takie opakowanie, gdzie w środku mamy dwie sztuki i to kosztowało dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale kupiłam też czosnki, które były luzem w skrzynce i tutaj łącznie mam ich dwadzieścia sztuk. Mam tutaj takie dwie paczuszki w tej torbie. No i te czosnki porozkładam sobie na rabacie. Ym, na rabacie tak bardziej z tyłu, przy tych trawach, rozłożę je i zobaczę, czy taka ilość mi wystarczy. No słuchajcie, już no wiosna będzie piękna. Będzie piękna. No i to jest ten moment, kiedy mogę Wam pokazać, w jakie tulipany zainwestowałam.
E, więc tak, o, tutaj chyba wzięłam sobie opakowanie takiego tulipanka Casablanca. Tutaj mamy taki klasyczny fiolet, przepiękne różowe tulipany o nazwie Apricot Fox. Tutaj mam kilka opakowań tych tulipanów. Najwięcej mam chyba tych. Tulipan Crown of Dynasty. Tych mam bardzo dużo. Tutaj te kielichy są takie bardziej rozłożyste. No i tych opakowań mam bardzo dużo, no bo te tulipany niezwykle mi się spodobały. Tutaj mamy lawendowe, tutaj jeszcze mamy takie klasyczne różowe. Jeszcze brakuje mi w ogóle, e, za mało mam, wydaje mi się, tego typu tulipanów. Tu mam takie trzy opakowania. No i te, tu jeszcze jedne lawendowe. O, tutaj są różowe, czyli chyba łącznie mam ich cztery. I te, ale oprócz tego wzięłam sobie jeszcze tulipany żółte. I tak pomyślałam, że te żółte posadzę w miejscu tam, gdzie mam białe lawendy, więc zanim zakwitną lawendy, to tam będą żółte tulipany, później to wszystko przekwitnie i zaczną kwitnąć białe róże, białe lawendy i jeszcze tam obok mam perowskie, więc będzie tak fioletowo-biało, ale zanim, no to wtedy będą żółte tulipany. Tak mi się wydaje, że w taki sposób to sobie ogarnę, bo tulipany kwitną tak do maja, a róże zakwitną w czerwcu. Lawendy chyba też, nie? Jakoś tak maj, czerwiec. No to to połączenie żółtego z białym będzie chyba ładnie. Tutaj mamy Dancing Queen i tutaj jeszcze mamy takie piękne, rozczapiżone kielichy Exotic Sun. Jest kilka tutaj takich tulipanów. Nie wiem, czy nie za mało, ale myślę, słuchajcie, że na start taka ilość to chyba w porządku, co? A na przyszły rok najwyżej się dokupi. No chyba że jeszcze gdzieś pojadę, więc ze mną to różnie. Różne pomysły wpadają do głowy. Wzięłam sobie już pierwsze wrzosy, natomiast nie wiem, czy będę trzymać je na zewnątrz, czy może gdzieś tam w domu przy telewizorze. No i tutaj jeszcze takie przepiękne kompozycje sobie też ogarnęłam do posadzenia do doniczek.
Pojawiają się podczas przedstawiania się na konferencji biznesowej. Sprawdź, czy znasz ich znaczenie.
To jest apka do nauki angielskiego.
Introduce colleague, company, position, department, business card. Czy rozumiesz wszystkie te słowa? Jeśli któreś jest niejasne, napisz mi, a wyjaśnię po polsku. Jeśli wszystko jest jasne, daj znać i przejdziemy dalej.
Tak, wszystko jest jasne.
Super, Oleńka, to zaczynamy ćwiczenie. Oto pierwsze zdanie z luką. Wybierz właściwe słowo z naszej listy i wpisz je w miejsce pustego miejsca. I would like to myself to the group. Jakie słowo pasuje tutaj najlepiej?
Hmm. I would like introduce myself to the group.
Świetnie, Oleńka, bardzo dobrze wybrałaś słowo introduce, jest tu poprawne.
A no tak.
Mała uwaga, po angielsku musimy do... Brawo, Oleńka, dokładnie tak. Colleague to właściwe słowo w tym zdaniu.
Colleague.
Twoja odpowiedź jest poprawna. Lecimy dalej. Uzupełnij lukę w tym zdaniu. I work for a pet food that cares about animals. Jakie słowo z naszej listy najlepiej tu pasuje?
I work for a pet food company that cares about animals.
Świetnie, Oleńka. Znowu perfekcyjnie. Company. Pasuje tu idealnie. Twoje zdanie jest jasne i poprawne. Kolejne zdanie dla Ciebie.
I personalizacja na megapusie.
Ma is marketing manager.
Kocie.
Jakie słowo z naszej listy najlepiej tu pasuje? Świetnie, Oleńka. To spróbuj jeszcze raz uzupełnić to zdanie. Ma is marketing manager. Jakie słowo wpiszesz?
My position is marketing manager.
Fantastycznie. Pracowałyśmy dziś nad słowami, które są bardzo przydatne podczas przedstawiania się na konferencjach i spotkaniach biznesowych. Introduce. Colleague, company, position, department. Jedno słowo z naszej listy jeszcze nie pojawiło się w ćwiczeniach business card. Na koniec krótkie podsumowanie. Bardzo dobrze radzisz sobie z tymi wyrażeniami. Popełniłaś tylko drobną pomyłkę przy słowie position, ale szybko ją poprawiłaś. Byłaś bardzo zaangażowana i świetnie.
Position.
Cześć, Oleńka, witamy z powrotem na naszej lekcji. Ostatnio ćwiczyliśmy, jak mówić o pracy i poznawać nowe osoby w sytuacjach biznesowych. Pamiętaj, jeśli czegoś nie rozumiesz lub potrzebujesz pomocy, możesz zawsze zapytać po polsku, a ja wszystko wyjaśnię. Dziś naszym celem jest ćwiczenie przedstawiania się w sytuacjach biznesowych, na przykład podczas networkingowej sesji na konferencji. Powiedz mi, have you ever introduced yourself at a business conference or event?
<clears throat> No, I haven't yet.
Thanks for your answer. Here's my little secret. The first time I gave my professional introduction, I forgot the name of my company and just said I work somewhere. Do you think people laughed at me?
I think yes, I forgot name. Uh, what? The first time I gave my professional introduction, I forgot the name of my company and just said I work somewhere. Do you think people? Yes, I think people laugh laughed at you because this is the curious situation that you forgot the name of your company you work at.
Haha, you are right, Olenka. People did laugh, but in a friendly way. I felt a bit silly, but it helped me relax. Good job with your answer. Just a tiny tip. You can say, because it is a curious situation when you forget the name of the company you work at. Now, can you tell me about a funny or awkward moment when you had to introduce yourself, maybe at work or in a new group?
Do you think she was happy about it? I think yes. <laughs> Because <laughs> everyone wants to be a boss. Well, I think she was very happy about this because everybody wants to be a boss and wants to be a very important person in the company. Exactly.
Exactly, Olenka. You are right. She was smiling and said, maybe one day. I like your answer. Just a small tip. You can say everyone instead of everybody. Both are correct. Everyone is a bit more common in business. Have you ever had a similar situation? Maybe you call
Jejku, e, mega fajna aplikacja do nauki angielskiego. Dużo fajnych ciekawostek wplecionych. E, jest tutaj dialog i tutaj jestem teraz zaskoczona, wkleiłam swoje zdjęcie i będziemy za chwilę rozmawiać o czym, o czymś, co mnie interesuje i w czym uczestniczyłam. Mega interakcja. Bardzo mi się to podoba. Aplikacja nazywa się Praktika. E, dajcie mi znać, czy sami korzystacie z czegoś podobnego. Muszę przyznać, że to mi się podoba. Serio. I pod tym względem sztuczna inteligencja wymiata i to jest game changer. Bardzo pomocne. No teraz to się można, słuchajcie, uczyć języka angielskiego, mówiąc z kimś i to za free. Słuchajcie, no teraz mamy takie możliwości, że nic tylko popychać tematy do przodu. No ja jestem pod wrażeniem i jestem niezwykle wdzięczna. Eee, wow, no A I robi tutaj robotę wielką. To jest e, to coś, coś mega, nie? Także keep going. <clears throat> Ja tutaj robię i naleśniczki, i uczę się angielskiego, więc dwa w jednym, przyjemne z pożytecznym.